Laboratorium Chemiczno-Rolnicze Świętokrzyskiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego w Modliszewicach, oddział w Sandomierzu, działa ponad 30 lat. W naszym laboratorium wykonujemy analizy gleby spod upraw rolniczych, sadowniczych i warzywniczych. Z usług naszego laboratorium korzystają producenci nie tylko z województwa świętokrzyskiego, także ościennych, chociaż również korzystają producenci z zagranicy, z Ukrainy, z Kazachstanu. Do każdej analizy gleby opracowujemy zalecenia nawozowe pod aktualną zasobność gleb. Corocznie w naszym laboratorium wykonujemy ponad 4000 analiz i opracowujemy do każdej analizy zalecenia nawozowe.
Się bierze to wysychanie.
Zastanawiam się, dlaczego pan z jednej plantacji, w jednym wieku są te czereśnie, pobrał próbki i z góry, i z dołu. Z czego to wynika?
Bo wszystkie te sadzonki wyglądają kiepsko. Żółkną liście, niektóre z nich usychają, więc nie ma takiego rozróżnienia, żeby gdzieś jakoś szczególnie było gorzej albo lepiej. Wychodzi na to, że tu pH nie jest nieodpowiednie dla czereśni.
Aha. Nie, odczyn jest optymalny, bo tutaj panu zaznaczyłam, pan ma i na górze, i na dole po 6,9.
6,9.
6,8 do 7,1 pH to jest optymalne dla czereśni, więc odczyn tutaj na pewno nie jest czynnikiem, który wpływa negatywnie na wzrost tych drzewek.
Czyli jest odpowiedni.
Analizy ogrodnicze obejmują oznaczenia przyswajalnych form azotu azotanowego, fosforu, potasu, wapnia i magnezu, a także odczyn i zasolenie. Natomiast analizy rolnicze i sadownicze obejmują oznaczenia zawartości przyswajalnych form fosforu, potasu, magnezu, a także odczyn. Na podstawie wyników chemicznej analizy gleby opracowywane są zalecenia nawozowe pod poszczególne gatunki roślin uprawnych i zalecenia te wykonywane są przy pomocy programów komputerowych opracowanych przez Instytut Ogrodnictwa w Skierniewicach oraz w oparciu o liczby graniczne opracowane przez Instytut Uprawy Nawożenia i Gleboznawstwa w Puławach. Oznaczanie azotu metodą potencjometryczną to ważny aspekt agrotechniczny uprawy warzyw, a także kontrola realizacji dyrektywy azotanowej. W laboratorium funkcjonuje pracownia ochrony roślin, w której wykonywane są mikroskopowe badanie stopnia dojrzałości otoczni parcha. Na podstawie badań prowadzony jest monitoring w zakresie występowania chorób i szkodników produkcji ogrodniczej oraz opracowywane na bieżąco komunikaty i informacje, które są umieszczane na stronie internetowej ośrodka.
Dysponujemy coraz nowocześniejszym sprzętem do analiz, czego przykładem jest zakup w 2018 roku nowego fotometru płomieniowego BWB XP. Regularne wykonywanie analiz glebowych przyczynia się do stosowania nawożenia zgodnie z faktycznym zapotrzebowaniem. Nawożenie oparte na analizie gleby eliminuje nadmierne, szkodliwe kumulowanie się pierwiastków w roślinach, a tym samym pozwala na wyprodukowanie zdrowej żywności. Nawożenie według analizy chemicznej gleby i precyzyjne stosowanie środków ochrony roślin w oparciu o prawidłową identyfikację chorób i szkodników daje rolnikowi ewidentne korzyści. W wyniku uzyskanych zaleceń producent zyskuje zwyżkę plonu, lepszą jego jakość, optymalną zasobność gleby, lepszą odporność na czynniki chorobotwórcze, ogranicza nadmierne stosowanie nawozów i środków ochrony roślin.
Dygestorium to jest jedno z najnowszych urządzeń w naszym laboratorium. Tu przygotowujemy roztwory kwasów, zasad, odczynników, które służą do wykonywania analiz. W laboratorium oprócz badania gleby, wykonywania zaleceń nawozowych, sporządzamy również plany nawozowe, plany nawożenia azotem dla gospodarstw powyżej 10 hektarów i utrzymujących zwierzęta w ilości powyżej 10 DJP oraz plany azotanowe. I zapraszamy Państwa do korzystania z naszych usług.